Panie ministrze, co roku mamy okazję nagrywać podsumowanie poprzedniego okresu, poprzedniego roku. Na ogół nagrywaliśmy to w Warszawie, w gabinecie ministerialnym. Dzisiaj wyjątkowa okazja, żeby nagrać to na pokładzie promu Jantar, który cumuje przy wałach Chrobrego. Myślę, że no, epokowe wydarzenie tutaj dla Szczecina, ale też dla gospodarki morskiej. No i pewien projekt, który został doprowadzony do końca. Parę słów z Pana perspektywy, zarówno jeśli chodzi o przebieg samego projektu w ostatnim czasie, jak i no, o to poczucie dzisiaj, jakie Panu towarzyszy.
Wielka sprawa. Po dwóch latach bardzo intensywnej pracy mogę z wielką satysfakcją powiedzieć, dowieźliśmy to. Bo dwa lata temu, kiedy obejmowałem stery w gospodarce morskiej, ten projekt tonął w długach, nie miał finansowania i myślę, że mało brakowało, a skończył się jak rdzewiejąca stępka, która do dzisiaj rdzewieje na pochylni stoczni w Szczecinie. Mam takie poczucie, że to się wydarzyło dzięki temu, że w gospodarce morskiej w końcu są fachowcy, ludzie, którzy znają się na robocie i są takie efekty, jakie są. Myślę, że po tych dwóch latach bardzo intensywnej pracy możemy powiedzieć jasno, jesteśmy gotowi do tego, aby odzyskiwać naszą pozycję na Bałtyku, którą przez ostatnie lata traciliśmy przez złe decyzje.
Parę słów na temat dzisiejszych uroczystości. No, prom wypłynął w zeszłym tygodniu ze stoczni remontowej w Gdańska, trafił do Świnoujścia, teraz przypłynął tutaj do Szczecina i szereg imprez przed nami.
Prom jest w Szczecinie przy Wałach Chrobrego, w miejscu, które jest najbardziej reprezentacyjne dla naszego miasta, a to ma bardzo duże znaczenie, bo oprócz tego, że tutaj znajduje się siedziba armatora, to tutaj w przeszłości były chrzczone też wcześniejsze statki należące do, do Unity Line. No to jeszcze ma to bardzo duże znaczenie, no bo Szczecin jest miastem o wielowiekowej tradycji związanej z gospodarką morską. To tutaj jest przecież kluczowy dla nas port, więc myślę, że mieszkańcy, którzy przychodzą tutaj od dwóch dni oglądając nowy Jantar Unity, są pod bardzo dużym wrażeniem, a jutro będą mogli to zobaczyć na własne oczy w niedzielę, wchodząc bezpośrednio na pokład.
Już dzisiaj, wczoraj można było obserwować no, wielkie zainteresowanie mieszkańców, masa materiałów wideo w sieci, w social mediach, no więc faktycznie ten efekt został uzyskany. No i chyba wszyscy doceniają no, tak ważne wydarzenie, nie tylko dla Szczecina, ale dla całej gospodarki morskiej?
To jest bardzo ważne wydarzenie dla całej gospodarki morskiej w dwóch aspektach. Po pierwsze, bo pokazuje taką bardzo zaawansowaną myśl technologiczną, innowacje, najnowocześniejsze technologie, które przecież są realizowane w Polsce przez polską stocznię, prywatną stocznię, przez fachowców, a po drugie pokazuje, że państwo polskie bardzo odważnie i ambitnie inwestuje w swoją przyszłość na Bałtyku. Nasz rząd zainwestował w to przedsięwzięcie miliard trzysta milionów złotych. To dało możliwość zakończenia budowy tej jednostki, sfinalizowanie finansowania dla drugą, która jest już zwodowana, za mniej więcej pół roku będzie już zakończona, no i rozpoczęcia rozmowy o, kole- rozmowy o kolejnej jednostce. Więc myślę, że dla całej gospodarki morskiej, patrząc na to, ile osób było zaangażowanych, e, jeśli chodzi o kooperantów, stoczniowców, ludzi związanych z zarządzaniem projektami w to przedsięwzięcie, to jest to wyjątkowy dzień, bo po bardzo trudnych e, kilku latach pracy nad tym projektem możemy powiedzieć z wielką satysfakcją dowiezione.
I ważny element, który mi się wydaje nie wybrzmiał dzisiaj tutaj podczas konferencji prasowej, to jest tak zwany efekt nożnikowy, czyli ta cena, którą często gdzieś w przestrzeni pojawiają się głosy krytyczne, że te promy są droższe, moglibyśmy je przecież wybudować w Chinach. Ale ten efekt nożnikowy powoduje, że każda złotówka wydana w polskiej stoczni dla polskiego armatora z wykorzystaniem polskich kontrahentów wraca i zwielokrotnia ten zysk dla polskiej gospodarki. Jaki jest pan, Pana punkt widzenia w tym aspekcie?
Mój punkt widzenia jest jasny, było warto. I decyzja o tym, żeby budować prom w Polsce, jest decyzją słuszną i decyzja o tym, żeby inwestować środki finansowe należące przecież do Skarbu Państwa, jest, in, jest decyzją dobrą i taką decyzję podjęliśmy. Taki statek będzie pływał po Bałtyku pewnie z czterdzieści lat. To są bardzo długie okresy i myślę, że z perspektywy czasu to, że przy budowie tego statku byli stoczniowcy z wielu firm, z wielu gałęzi gospodarki morskiej, bo tu nie chodzi przecież tylko i wyłącznie o spawanie blach, tylko najnowocześniejszą technologię, elektrykę, elektronikę, e, najnowocześniejsze napędy, no wszystko, co jest dzisiaj światowym topem, daje możliwość uzyskania kompetencji do budowy takich jednostek i wzmocnienia tych zdolności produkcyjnych. Więc myślę, że ta wartość, której na pierwszy rzut oka nie widać dla, dla całego przemysłu stoczniowego, jest bardzo istotna, bo pozwala zbudować kompetencje. A ci, którzy oczywiście mają różny punkt widzenia na tę sprawę, no myślę, że warto, aby też patrzyli na to długofalowo. Ostatni nowy prom, który został zakupiony dla polskiego armatora, został wybudowany w dziewięćdziesiątym piątym roku w Norwegii. To jest po tym czasie prom wybudowany, znowu nowy, ale wybudowany w Polsce. Więc proszę zobaczyć, jaka jest długa perspektywa rozmowy o funkcjonowaniu i działalności takiej jednostki. Więc za tych trzydzieści lat, kiedy nas już na naszych stanowiskach dawno nie będzie, ten prom będzie dalej zdolny do tego, żeby wozić pasażerów, ciężarówki, towary przez, przez Bałtyk. I nikt nie będzie mówił o tym, czy było warto, czy nie, tylko dumny będzie z tego, że mamy tak efektywną jednostkę.
Przy okazji e, rozmowy odnośnie żeglugi wraca temat polskiej bandery. I tutaj też dzisiaj zostały ważne słowa powiedziane odnośnie konkurencyjności żeglugi na rynku międzynarodowym, ale też perspektywy zmiany stanu rzeczy i umożliwienia przynajmniej części armatorom, części jednostkom bycia pod polską banderą.
To prawda, jest to jeden z naszych priorytetowych projektów zapowiedziany przez rząd premiera Donalda Tuska. Zresztą pan premier sam podczas Kongresu Morskiego mówił o tym, że przywrócenie polskiej bandery to jest jedno z działań, które jest kluczowe w ramach naszego wielkiego programu Polskie Morze. Chodzi o to, aby stworzyć dobre warunki do prowadzenia działalności żeglugowej w Polsce. Od blisko trzydziestu lat trwa proces przeflagowywania naszych statków. Rok dwa tysiące czwarty jest tym rokiem, w którym z ostatniego statku należącego do P Ż T M u zdjęto biało-czerwoną flagę. Dlaczego? Dlatego, że po prostu armatorzy szukają miejsc, gdzie będą mieli tanie opłaty, niższe koszty działalności, bo muszą konkurować w żegludze globalnej. Nasze statki są rozsiane po morzach i oceanach całego świata i musimy konkurować ze wszystkimi. Więc jeżeli okazuje się, że jedne firmy zarejestrowane gdzieś poza granicami mają niższe podatki, a my mielibyśmy tutaj wyższe, to byłoby oczywiste, że musielibyśmy em, oczekiwać wyższych cen za, za usługi, które świadczą nasi armatorzy, co sprawiłoby, że pozycja konkurencyjna nie byłaby zbyt dobra. No przecież wybierano by innych armatorów, bo nasi byliby drożsi. Więc robimy konkretne działania, em, aby przywrócić polską banderę. Po pierwsze, ubezpieczenie społeczne marynarzy, po to, aby koszty pracy były jak najniższe. Przyjęta została już przygotowana przez nasz rząd ustawa o ubezpieczeniach społecznych marynarzy na mm, niższym poziomie niż jest to generalnie założone. Po drugie, przygotowujemy ustawę, która nazywa się ustawą o wsparciu przedsiębiorstw żeglugowych i ich, umożliwieniu ich funkcjonowania pod polską banderą. To jest ustawa, która zakłada wprowadzenie bardzo niskich podatków. Zamiast podatku C I T, podatku tonażowego, który jest zależny od wielkości statku i jest bardzo niski, co daje możliwość konkurencyjnej pozycji. I po drugie wzmocnienia też pozycji marynarzy, którzy na przykład w Portugalii albo na Cyprze są w zupełności zwolnieni z podatku P I T i opłaca im się bardziej po prostu pływać pod tamtymi banderami. Więc naszym ambitnym planem jest to, aby jeszcze w tym roku przepisy te znalazły się w Sejmie, a w przyszłym roku byłaby możliwość już rozpoczęcia procesu przywracania znów biało-czerwonej na nasze statki handlowe. To jest bardzo trudne Przedsięwzięcie. To nie jest sprawa, którą można rozwiązać od pstryknięcia palcem, bo od trzydziestu lat tego nikt nie robił. Jak prowadziliśmy te konsultacje ze Związkiem Armatorów Polskich, z przedstawicielami firm żeglugowych, to krok po kroku pojawiały się sprawy, które pokazywały, że w Polsce jest wiele barier, przeszkód. No na przykład taka, że nie można w polskich portach dostarczyć leków na statki, które wypływają za granicę. To są takie działania, które, mówiąc wprost, trochę odkrywaliśmy krok po kroku, ale dzisiaj już mamy to bardzo dobrze zidentyfikowane i myślę, że jeszcze w lutym projekt ustawy stanie na Stałym Komitecie Rady Ministrów.
Gospodarka morska oczywiście to nie tylko żegluga, chociaż no, projekt Jantar to nie jest tylko projekt żeglugowy, ale to jest projekt stoczniowy, to jest pewnego rodzaju montaż finansowy bardzo rozbudowany, ale są kolejne ważne tematy, jeśli chodzi o podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja wiem, że my jesteśmy przed konferencjami wynikowymi, ale można jakiś tutaj wstępnie zarys przedstawić sytuacji, jak polskie porty funkcjonowały w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jakie miały wyniki i jak zapowiada się najbliższy okres.
To był bardzo dobry rok dla polskich portów morskich. Przeładunki są na poziomie dodatnim, jak popatrzymy na przeładunki w trzech największych portach, czyli Gdańsk, Gdynia oraz porty Szczecin-Świnoujście. Patrząc na, na, na wyniki poprzedniego roku, są one kilka procent wyższe niż były rok wcześniej, co znaczy, że porty mają duży potencjał, jednak te dane są cały czas zbierane i w ciągu najbliższych tygodni przedstawimy szczegółowe informacje. Natomiast mamy absolutny rekord, jeśli chodzi o przeładowane w polskich portach kontenery. To jest wzrost no, ponad piętnastoprocentowy. Nigdy w historii polskich portów nie przeładowano tak dużo kontenerów. Ubiegły rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rekordowy, a dwudziesty piąty jest dużo, dużo lepszy, co pokazuje jasno, że na tej mapie globalnych łańcuchów dostaw polskie porty pełnią coraz ważniejszą rolę, dlatego inwestujemy w te porty. Rozpoczęły się kluczowe inwestycje, które mają za zadanie wzmocnienie naszego szeroko rozumianego bezpieczeństwa i gospodarczego, i energetycznego, żywnościowego, czy też militarnego, prawda? Więc e, rusza budowa przylądka Pomerania, czyli największego e, portu na zachodnim wybrzeżu. W Świnoujściu sto osiemdziesiąt sześć hektarów nowego lądu, największa inwestycja w siedemdziesięciopięcioletniej historii Zarządu Morskich Portów Szczecin-Świnoujście. Mamy już pozwolenie na budowę infrastruktury technicznej niezbędnej do realizacji tej, tego przedsięwzięcia. Podpisaliśmy umowy na oczyszczanie dna morskiego, gdzie jest basen portowy, tor podejściowy, więc bardzo prace ruszyły w ciągu ostatnich e, kilku miesięcy. Wzmacniamy bezpieczeństwo energetyczne. Rozpoczęła się budowa nowego stanowiska w naftoporcie w Gdańsku, stanowisko paliw płynnych w Gdyni, kolejna inwestycja za grube miliony złotych. Realizujemy terminal instalacyjny dla morskich farm wiatrowych w Gdańsku, gdzie zalądowienie już jest na ostatecznym i końcowym etapie. Więc tych działań, które są podejmowane w największych i najistotniejszych polskich portach, jest wiele, one już są rozpoczęte i myślę, że ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie też przełomowy, dlatego że w budżecie państwa w części związanej z gospodarką morską mamy rekordowe pieniądze. Ten budżet jest to blisko pięćdziesiąt procent wyższy niż w roku ubiegłym. To pokazuje jasno, że gospodarka morska jest naszym priorytetem. Rząd inwestuje w gospodarkę morską, bo inwestycje w gospodarkę morską to inwestycje w nasze szeroko rozumiane bezpieczeństwo.
Chciałbym też poruszyć temat przemysłu stoczniowego. Prom Jantar no to oczywiście sukces przemysłu stoczniowego. Musimy pamiętać o tym, że w ten projekt było wiele firm stoczniowych zaangażowanych, nie tylko grupa remontowa, ale bardzo wielu kontrahentów, bardzo wiele polskich stoczni mniejszych, całkowicie prywatnych, bardzo duży łańcuch dostaw, olbrzymia ilość urządzeń dostarczanych na, ten, na tą jednostkę też z polskich firm. Ale no, projekt Jantar to nie tylko, to nie cały polski przemysł stoczniowy. Mamy tutaj stocznię Wulkan, stocznię Gryfia. Mamy bardzo mocno rozbudowujący się sektor obronnościowy, stocznia P G Z, stocznia wojenna. No to ostatnio bardzo dużo sukcesów. Też budowa zupełnie nowego łańcucha dostaw w oparciu o stocznię Crist, o, w oparciu o gdyńskich dostawców, program Miecznik, no, kończący się program Kormoran, jeśli chodzi o dostawę niszczycieli min, ale mamy, mówimy tu o okrętach typu Delfin, mówimy tutaj o okręcie Ratownik. No i ostatnio zostały podjęte decyzje odnośnie okrętów podwodnych, odnośnie programu Orka. No to jest olbrzymia perspektywa dla całego sektora stoczniowego na najbliższe lata, dekady można powiedzieć. Jaka jest pana, jak, jaki jest Pana punkt widzenia i w jakim stopniu Pan priorytetyzuje ten temat?
Myślę, że rozwój przemysłu stoczniowego to jest działanie bardzo mocno nakierowane na przyszłość i również wiąże się z naszym szeroko rozumianym bezpieczeństwem. To, że są w Polsce realizowane kontrakty wojskowe, rozwój programu Orka, programu Miecznik, decyzje kluczowe dla realizacji inwestycji związanych z obronnością, pokazuje jasno, że można to robić w Polsce, bo na czele tych podmiotów, które to realizują, stoją po prostu fachowcy. Obserwuję wszystko, co dzieje się również w stoczniach, które nie są bez, nie, nie podlegają bezpośrednio nadzorowi Ministerstwa Infrastruktury, ale ta współpraca pomiędzy e, chociażby P G Z Stocznią Wojenną, a innymi podmiotami jak Stocznią Szczecińską Wulkan pokazuje jasno, że jest potencjał na bardzo dużą współpracę i wspólne realizowanie projektów, które są kluczowe dla tych stoczni.
P G Z Stocznia Wojenna to jest stocznia, która ma bardzo wiele zamówień na kilka lat do przodu. I tutaj znalezienie takiej synergii, współpracy z innymi polskimi stoczniami, zarówno prywatnymi, jak i tymi, które należą do Skarbu Państwa, uznaję za priorytetowe, tak żeby podzielić tę pracę i osiągać jak najlepsze efekty tutaj na miejscu w Polsce. Ja bezpośrednio nadzoruję jako minister infrastruktury dwie stocznie, czyli Stocznię Szczecińską oraz Stocznię Remontową Gryfia. Podjęliśmy decyzję o dokapitalizowaniu inwestycji w tych stoczniach na kwotę dwustu czterdziestu milionów złotych. Z tych pieniędzy budujemy największy dok dla Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia, który będzie mógł obsłużyć największe statki, które mogą wpływać do szczecińskiego portu. Po tym jak zakończyliśmy pogłębianie nabrzeży do dwunastu i pół metra, coraz większe jednostki przychodzą tutaj do naszego miasta, więc będą miały na miejscu jednocześnie stocznię gotową do tego, aby prowadzić remonty. Po drugie, z tych pieniędzy zwiększamy potencjał produkcyjny Stoczni Szczecińskiej Wulkan, budując nowe hale produkcyjne i zakupując maszyny do cięcia blachy. To jest bardzo istotne, ale to też nie jest wszystko, bo nasz rząd podjął decyzję o stworze-, stworzeniu największego w historii polskich uczelni morskich programu inwestycyjnego. Za blisko miliard złotych zostaną wybudowane statki szkolno-badawcze, które trafią żaglowiec do Uniwersytetu Morskiego w Gdyni i statek szkolno-badawczy do Politechniki Morskiej w Szczecinie. Więc mówiąc wprost, gospodarka morska jest na dobrym kursie. Zlecenia, które są przygotowane przez, przez podmioty publiczne, no pokazują jasno, że jesteśmy gotowi do tego, aby inwestować. I inwestujemy w gospodarkę morską i w nowe statki. To jest nasza kluczowa działalność. Jesteśmy państwem z morskimi ambicjami, więc uważam, że każdy element związany zarówno z działalnością żeglugową, jak i stoczniową i każdą inną powinien być traktowany i jest traktowany przez nasz rząd jako priorytetowy.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to jest też rok instalacji pierwszych morskich turbin wiatrowych na Bałtyku. Turbin, które częściowo powstają w Szczecinie, częściowo będą powstawać w Gdańsku. Tworzy się łańcuch dostaw i tworzy się nowy sektor gospodarki morskiej, nowe możliwości dla polskiego przemysłu morskiego. Jak pan ocenia to, co się dzieje na Bałtyku? Jak pan ocenia też tą transformację energetyczną z południa na północ, którą obserwujemy w, obserwujemy w ostatnich latach?
To prawda, myślę, że to bezpieczeństwo energetyczne coraz silniej przenosi swój środek ciężkości w stronę Bałtyku. To już nie chodzi tylko i wyłącznie o inwestycje w terminale paliwowe, budowę elektrowni jądrowej, ale też o morskie farmy wiatrowe na Bałtyku, które no, kilkanaście milionów gospodarstw domowych będą mogły zaopatrzyć w prąd, który będzie prądem, mówiąc wprost, ekologicznym. I to, że elementy tych morskich farm wiatrowych powstają w Polsce, też jest bardzo wielką szansą na rozwój przemysłu morskiego, szczególnie tego stoczniowego, który też przechodzi pewnego rodzaju transformację, dlatego że to jest nowy rozdział, który otworzył się przed polską gospodarką morską i to my musimy tak ukształtować te relacje, aby to właśnie tutaj na naszym wybrzeżu była ta wartość dodana tworzona. Więc myślę, że na każdym etapie realizacji tych przedsięwzięć podkreślamy udział komponentu krajowego w realizacji tych inwestycji. Powołany przez ministra Balczuna zespół do spraw właśnie tego local content pokazuje jasno, że coraz bardziej polskie firmy są zaangażowane w te działania, natomiast musimy stworzyć takie odpowiednie ramy regulacyjne, aby było to dużo łatwiejsze dla polskich firm, aby przystępować do takich kontraktów. A to, że morska energetyka wiatrowa jest bardzo istotna z punktu widzenia współczesnej gospodarki morskiej, to jest też to, że ze środków odblokowanego przez nasz rząd Krajowego Planu Odbudowy realizowane są w portach inwestycje związane z morską energetyką wiatrową. Za blisko miliard złotych realizujemy terminal instalacyjny w porcie w Gdańsku, z którego będą startować elementy morskich farm wiatrowych, które następnie będą stawiane na Bałtyku. Z pieniędzy z K P O modernizujemy mniejsze porty: Ustka, Łeba, Darłowo. Falochrony ponadstuletnie, które już dawno wymagały inwestycji, są budowane na nowo, są naszpikowane najnowocześniejszą technologią, jeśli chodzi o kwestie związane z bezpieczeństwem wchodzenia do tych portów. Ponad siedemset milionów złotych w tych trzech mniejszych portach inwestujemy ze środków z K P O, więc to są gigantyczne pieniądze, które pokazują, że morska energetyka wiatrowa też jest przyszłością i jednym z filarów rozwoju polskiej gospodarki morskiej.
Rząd no, musi tworzyć no, te, te dalekie strategie, jeśli chodzi o gospodarkę morską, jeśli chodzi o polskie porty. Mamy tutaj szereg inwestycji, gdzie jest naprawdę duża potrzeba ich realizacji. Ja mówię tutaj oczywiście o Drodze Czerwonej, mówię tutaj o drugiej nitce, jeśli chodzi o połączenie kolejowe do portu północnego. Myślę o strategii rozwoju portów środkowego wybrzeża, na przykład jak port Haller, który ostatnio wybrzmiał, w, jeśli chodzi o projekt opozycyjny. Jakie projekty będą tam ujęte, jak powinniśmy podchodzić do tej strategii?
Myślę, że wszystkie tego typu inwestycje powinny być przygotowywane w oparciu o rachunek ekonomiczny i o gospodarczą sensowność takiego przedsięwzięcia. Czytałem o projekcie polityków opozycji, o porcie Haller i myślę, że godny w tym projekcie to jest tylko patron.
dlatego że realizacja tego przedsięwzięcia już została również przez fachowców branży morskiej bardzo mocno skrytykowana. Natomiast patrząc na najważniejsze i najważniejsze potrzeby, my w Ministerstwie Infrastruktury pracujemy nad ustawą, która ma skrócić całe procesy przygotowawcze dla realizacji strategicznych inwestycji, po to, aby ten proces uzyskania pozwoleń środowiskowych, całych dokumentacji wynikających z tych kwestii ochrony środowiska był krótszy i między innymi kwestia drogi czerwonej, czy inwestycja w drogę czerwoną jest tam wpisana z nazwy i traktujemy ją jako kluczową dla gdyńskiego portu. Równocześnie prowadzone jest postępowanie na wybór inwestora pod budowę portu zewnętrznego w Gdyni, który do połowy roku ma zostać przedstawiony. Jeśli chodzi o port gdański, no to oczywiście też najważniejsze są dodatkowe połączenia kolejowe do portu północnego. Już P K P P L K razem z Zarządem Morskiego Portu Gdańsk przygotowują dokumentację, podpisano wspólną umowę na przygotowanie niezbędnych dokumentacji przedstawiających parametry, które będą kluczowe dla realizacji tego przedsięwzięcia. Patrząc na zachodnie wybrzeże, modernizujemy Nadodrzankę, czyli linię kolejową C pięćdziesiąt dziewięć, idącą praktycznie od Świnoujścia aż w stronę Wrocławia. To jest blisko siedemset milionów złotych, również z Krajowego Planu Odbudowy, na poprawę bezpieczeństwa na przejazdach, usunięcie tak zwanych wąskich gardeł i zwiększenie możliwości, czy zwiększenie prędkości pociągów na tej trasie, więc nie możemy patrzeć na porty tylko w perspektywie punktowej, port i nic dalej, tylko musimy dalej, daleko w głąb lądu to realizować. Droga S trzy została kilka tygodni temu oddana do użytku, więc można powiedzieć, że mamy cały korytarz transportowy od Świnoujścia, czyli od morza aż do gór, czyli do e, polsko-czeskiej granicy, gdzie Czesi też zaczynają budowę swojej autostrady po swojej stronie, więc mamy zupełnie nowe możliwości korytarza transportowego, więc patrzymy na to kompleksowo. Drogi, kolej, promy, połączenia do Skandynawii i rozwój portów. W gospodarce morskiej jest wielki potencjał, który musimy wykorzystać.
I na koniec, może to nie jest dobry dzień na, ten, na komentarze tego typu, ponieważ dzisiaj faktycznie mamy święte, święto gospodarki morskiej, ale czy są takie obszary, z których no nie do końca jest Pan zadowolony, w których tempo pewnych projektów nie postępuje tak, jakby Pan chciał albo tak, jakby Pan sobie wyobrażał dzisiaj? Jeśli tak, to które to są obszary?
Jeden taki obszar, który jest dosyć trudny z perspektywy proceduralnej, to są kwestie związane z inwestycjami w żegludze śródlądowej. No, dlatego, że inwestycje na przykład na Odrze granicznej, Odrzańska Droga Wodna jest kluczowa z punktu widzenia również dostępności do portu w Szczecinie. No przecież barki bardzo Istotna gałąź transportu, choć w ostatnich latach bardzo spadła liczba przewożonych towarów żeglugą śródlądową, no to jednak uchylenie przez sąd decyzji środowiskowej dla tego przedsięwzięcia sprawiło, że no musimy na nowo tę decyzję przygotować. Przeznaczamy w tym roku około pięciu milionów złotych na przygotowanie dokumentacji dla nowej decyzji środowiskowej, dla drugiego etapu inwestycji na Odrze Granicznej. No to jest procedura, którą musimy przejść, jest ona niezbędna do tego, żeby zacząć to realizować. I myślę, że patrząc na ten, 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 ten obszar i ten sektor, no to gdyby w nim tak szło, bym powiedział, szybko i bez komplikacji, jak na przykład w sprawach związanych z rozwojem portów, no to myślę, że to byłoby trochę bardziej efektywne, no ale jesteśmy w takiej rzeczywistości, jakiej jesteśmy, musimy robić swoje i nadganiać to, co, to, co jest nie w takim tempie, jakim chcielibyśmy.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że no we wtorek prom Jantar wypływa w swój pierwszy liniowy rejs, wchodzi na linię Świnoujście-Ystad, a my za pół roku będziemy mogli spotkać się po raz kolejny na chrzcie drugiego z serii polskich ropaksów na pokładzie promu Bursztyn.
Pierwszy to Jantar, drugi to Bursztyn. Statek jest zwodowany, wyposażany. W związku z tym, że jest to seryjna produkcja, te prace idą szybciej niż na tym pierwszym, więc spodziewamy się w drugiej połowie roku wejścia statku na linię. Trzymajcie kciuki za to, aby prace przebiegały zgodnie z planem.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.